Cześć, z tej strony Karolina. Skończył się wrzesień, zaczął październik i jesień jest już w pełni, więc czas porozmawiać sobie o książkach, które przeczytałam w zeszłym miesiącu. Zaczniemy od Boga Lasów, książki, która jest niezwykle popularna i zbiera bardzo dobre opinie, ale podobała mi się po pierwsze mniej, niż się spodziewałam, a po drugie myślę, że spodobałaby mi się bardziej, gdybym po przeczytaniu miała z kim o niej porozmawiać. Wiecie, porozkminiać trochę ten tytuł, kim jest ten tytułowy Bóg Lasu i tak dalej, bo brakowało, wydaje mi się, że to jest taka książka, gdzie ona jest idealnym przykładem po prostu do jakiegoś klubu dyskusyjnego książki, bo jest tu tyle motywów i tyle wątków i tak dużo się dzieje, że gdzieś tam mi prywatnie tego zabrakło, więc wiecie, to, że mi się nie podobała tak, jak myślałam, bierzcie to z przymrużeniem oka, bo myślę, że wynikało to właśnie z tego, że to po prostu jest taka książka jeszcze dla mnie nieprzegadana. Książka dzieje się w trzech liniach czasowych, ale my poznajemy ją z tej linii czasowej najpóźniejszej, czyli z 1975 roku, kiedy ginie dziewczyna Barbara Van Laar, córka bardzo bogatych, uprzywilejowanych ludzi, którzy kilkanaście lat temu stracili też swojego pierworodnego syna. Ta książka to nie jest tylko thriller. Mam wrażenie, że samo to zaginięcie Barbary jest tylko jakimś takim argumentem, punktem wyjścia, żeby porozmawiać o innych tematach. I takim tematem, który gdzieś mi wybija się po prostu na pierwszy plan, to jest temat przemocy, która w tej książce przebiera naprawdę wiele form. Przemocy systemowej, gdzie jedna osoba, która czegoś nie zrobiła, zostaje za to skazana, bo było to po prostu na rękę ludziom, którzy w tym systemie, wiecie, w tej hierarchii są gdzieś wysoko, ale też na przykład przemocy rodzinnej, która niekoniecznie musi się wiązać z przemocą fizyczną, czasem przybiera po prostu formę odrzucenia drugiej osoby. I teraz tak, czy ja za rok będę o niej pamiętać? Najprawdopodobniej nie, ale to jest też mój prywatny problem z większością thrillerów dla dorosłych. Zmienia to jednak fakt, że kiedy słuchałam jej w audiobooku, to naprawdę byłam ciekawa tego, co stanie się dalej. Zaczekam na Ciebie w snach, czyli druga książka autorki Pół życia miłości. I Pół życia miłości jest jednym z moich ulubieńców. To jest książka, na której ja po prostu wyłam, ja się zanosiłam płaczem i nie mogłam oddychać. Dlatego do Zaczekam na Ciebie w snach też podchodziłam z dużymi nadziejami i mimo tego, że to jest zupełnie inna książka niż Pół życia miłości, to nadal bardzo mi się podobała. I powiem Wam tak, jeśli ta książka byłaby na Wattpadzie albo wydana kilka lat temu lub główny bohater byłby bad boyem, to myślę, że ona miałaby potencjał do stania się hitem, bo jest świetna. Bardzo wyjątkowa powieść, która wyróżnia się wśród innych z tego gatunku młodzieżowego, bo wszystko zaczyna się w momencie, kiedy nasi bohaterowie Aria i Strat poznają się o północy, ale nie gdzieś, wiecie, na mieście, na imprezie, tylko poznają się w snach.
I z każdym kolejnym spotkaniem uświadamiają sobie, że po pierwsze zbliżają się do siebie coraz bardziej, a po drugie, że mają wrażenie, że kiedyś się już poznali i między nimi istniało jakieś uczucie. Natomiast z jakiegoś powodu o tym nie pamiętają. Oprócz wątku romantycznego, w którym świetnie wybrzmiewa to, że niektóre błędy trzeba popełnić i nie można o nich zapominać, żeby móc wyciągnąć z nich jakąś lekcję, kogoś przeprosić i spróbować je naprawić. Mamy tu też bardzo mocny motyw, który ja zresztą uwielbiam, jak się pojawia w książkach, czyli motyw połączenia sióstr, akurat tu sióstr bliźniaczek, kiedy Aria odwiedza swoją bliźniaczkę Katie, która aktualnie leży w śpiączce i to jest rzeczywiście bardzo mocny nacisk położony jest na to, żeby pokazać, jak bardzo brakuje jej tej swojej drugiej połówki. To nie jest też książka, w której akcja pędzi. Nie ma tu nudy, ale przez to, jaki w ogóle jest, wiecie, otoczenie tej całej książki, jaka jest fabuła, to powiedziałabym, że ona jest taka bardzo senna, taka spokojna. Natomiast dla mnie, kiedy ja polubię bohaterów, a tak było w tym przypadku, kompletnie mi to nie przeszkadza. My Perfect Opposite, czyli kolejna książka Oli Rochowiak, która łączy ze sobą romans, ale też coś więcej. I Ola, wydaje mi się, że specjalizuje się w tym czymś więcej. Emery to dziewczyna, która kocha muzykę, ale nienawidzi sportu. Natomiast Callum to jest chłopak, który kiedyś sport bardzo lubił, ale teraz ma inne problemy, które bardziej przykuwają po prostu jego uwagę. Czuje, że ten sport to jest, wiecie, takie dziecinne coś, a on przez pewne powody musi wkroczyć w dorosłość. I ta dwójka musi ze sobą współpracować, kiedy na dodatkowych zajęciach ze sportu Callum ma pomagać Emery, a dziewczyna chodzi na te zajęcia tylko i wyłącznie dlatego, żeby dostać dodatkowe punkty, które pomogą jej w rekrutacji na studia ich marzeń, czyli do szkoły muzycznej. To, co wspaniale robi Ola, to jest umieszczenie... Co za dziadostwo. To, co Ola robi wspaniale, to umieszczenie tych bohaterów w jakimś kontekście. To znaczy mamy nastolatków, którzy mają rodzinę. Wow, wiem, że to brzmi jak coś oczywistego, ale często w młodzieżówkach mam wrażenie, że ci ludzie żyją w jakiejś próżni i nie ma żadnych zasad, ograniczeń, są imprezy, wychodzą kiedy chcą, wracają kiedy chcą i tak dalej. A tu jednak ta rodzina w książkach Oli odgrywa dużą rolę, bo poznajemy Emery, jej babcię i jej rodziców, ale także mamę Calluma i serio ci dorośli ludzie mają dużą rolę w życiu ich dzieci. I mamy tu też temat pasji, którą się traci, kiedy staje się obowiązkiem, dlatego że Emery od zawsze marzyła, żeby być flecistką. Ona sama jako dziecko Namawiała rodziców, żeby mogła zacząć uczyć się właśnie grać na tym instrumencie. Ale przez presję, jaką sama na siebie nakłada, powoli traci tą miłość, taką radość po prostu z tego, co robi. I to właśnie Callum i jego pozornie luźne podejście do życia bardzo dziewczynie pomaga. Nic mnie tak dawno nie wkurzyło jak ta powieść graficzna, czyli Visitations, ale wkurzyła mnie w bardzo dobry sposób. Bo to historia mormońskiej rodziny i rozpadu tej rodziny. Tego, jak rozwód rodziców wpływa na dzieci, ale nie przez sam fakt rozwodu, tylko w sytuacji, kiedy jeden rodzic nakręca swoje dzieci przeciwko temu drugiemu. Matka naszego rodzeństwa, to co ona robi, ja musiałam naprawdę momentami odkładać po prostu to, robić dwa wdechy i do niej wracałam, dlatego że od rzeczy, które ona robi, gotowała mi się krew w żyłach. Wykorzystywała Boga, żeby manipulować swoje dzieci i żeby nastawić je negatywnie w stosunku do ich ojca, jej byłego męża. Mówiła rzeczy w stylu: spytaj się Boga, komu powinieneś ufać i wierzyć. To sprawiało, że te tytułowe wizytacje ojca, kiedy przyjeżdżał odwiedzać swoje dzieci, przebiegały praktycznie w ciszy, bo te były tak zastraszone, że bały się do niego odzywać. Wiecie, w tak wierzącej rodzinie, w tak konserwatywnej rodzinie, kiedy ktoś mówi wam, jakby ktoś, komu ufacie i kogo kochacie, jeśli ta osoba mówi wam, że miała jakąś wizję od Boga i ten Bóg powiedział jej, że to jest odpowiedni sposób postępowania, no to po prostu takiej osobie wierzycie i nie macie powodu, żeby robić inaczej. Szczególnie jeśli jesteście dziećmi. Świetna, bardzo Wam ją polecam i jestem pewna, że zostanie ze mną na długo. I na koniec dwie książki z wiedźmami. Godzina Wiedźm. Żałuję, że tak późno ją przeczytałam, mimo tego, że miałam ją w planie praktycznie od momentu, kiedy ta książka została wydana, jednak no musiała swoje na mojej biblioteczce odstać. Godzina Wiedźm to historia dziewczyny, Immanuel, która żyje w takiej małej, zamkniętej społeczności, która no trochę bardzo przypomina sektę religijną. I dziewczyna jest w tej społeczności odrzutkiem i cierpi tak naprawdę przez grzechy swojej matki, która została, bez żadnej konsultacji z nią oczywiście, narzeczoną proroka i kiedy go zdradziła z obcym mężczyzną, to tym owocem zdrady była właśnie dziewczynka. Dodatkowo Immanuel po swoim ojcu ma ciemniejszą skórę i to wszystko sprawia, że inni traktują ją po prostu jako kogoś gorszego, jako kogoś, kto przyciąga do siebie grzech. I to piętno matki cały czas na niej wisi, mimo że ta od dawna nie żyje. I w tym wszystkim pojawiają się wiedźmy i bardzo ucieszył mnie fakt, że to nie są Wiedźmy, które tak naprawdę są niezrozumianymi kobietami i nie zrozumcie mnie źle. Ja uwielbiam, kiedy wiedźmą nazywa się kobietę, która walczyła o swoje prawa, która była wyszczekana, która stawała w swojej obronie. Tak będzie w tej drugiej książce, o której zaraz powiem. Nie, tu wiedźmy są naprawdę złe i straszne i chcą krzywdzić ludzi. To wszystko w świetnym otoczeniu lasu, zwanego Czarnolasem, który budzi postrach, bo wielokrotnie było tak, że ktoś tam wszedł, ale już z niego nie wyszedł. Jeśli lubicie takie filmy jak Osada, uwielbiam Osadę, to koniecznie przeczytajcie Godzinę Wiedźm. Jeśli znacie książki właśnie w stylu tego filmu, dajcie mi znać w komentarzu. Na sam koniec Wiedźmy z Manningtree i z Godziną Wiedźm ten tytuł łączy to, że mamy właśnie te mocno religijne społeczności i to, co ja uwielbiam, to to, w sensie uwielbiam, bardzo lubię, jak to gdzieś jest podkreślane w książkach, ale nie oznacza, że każda osoba wierząca taka jest, to jakby nawias, zaznaczam to. Ale że w obu tych książkach te najbardziej wierzące osoby, które gdzieś tam mówią ciągle o grzechu, o tym, jak inni źle robią, to są najczęściej też te osoby, które są najczęściej dwulicowe, zakłamane i najmniej empatyczne. W Wiedźmach z Manningtree wszystko dzieje się w Anglii w XVII wieku podczas wojny domowej. No i ta wojna powoduje, że w tej małej miejscowości nie ma tak naprawdę wielu mężczyzn. W tej mocno zżytej ze sobą społeczności, mówiąc zżytej, nie mam na myśli kochającej się, mieszka Rebecca West, dziewczyna, której największym grzechem jest to, że jest córką swojej matki, a Beldam West jest osobą, która jest wyszczekana, nie daje sobie w kaszę dmuchać, która jest bardzo bezpośrednia i po prostu mówi to, co myśli. I to czasami jest największy grzech kobiety. Rebecca jako narratorka jest absolutnie prześwietna, bo opisuje te wydarzenia, ale w taki fajny, sarkastyczny, lekko złośliwy sposób. Ale kiedy do miasta przyjeżdża Matthew Hopkins, łowca czarownic i postać historyczna, to Rebecca i kilka innych kobiet zostają aresztowane i skazane, czyli podejrzewane jeszcze na tym etapie, na spiskowanie z diabłem. Wiadomo. Najbardziej to, co boli i uderza w tej książce, jest to, jak ludzie potrafią ślepo wierzyć autorytetom albo udawać, że im wierzą, jak potrafią iść za tłumem i się w ten tłum gdzieś wtopić, potwierdzić, że coś widzieli, czego nie widzieli, składać zeznania tylko po to, żeby nie czuć się wykluczonym i żeby czuć, że przynależą do jakiegoś miejsca. I my, jako czytelnicy, momentami sami nie wiemy, co jakby stało się w rzeczywistości, a co ci rzekomi świadkowie sobie zmyślili. Książka to fikcja historyczna, która dzieje się w bardzo ciekawym momencie w historii, Ale zamiast skupiać się na prześladowcach, to skupia się na osobach, które są prześladowane. Jest tu wiele wydarzeń i wiele też osób, takich właśnie jak sam Matthew Hopkins, które są postaciami historycznymi. Polecam, ale z gwiazdką, czyli dla tych osób, którym nie przeszkadza niewspółczesny język, dlatego że ten język jest lekko stylizowany. I wiadomo, to jest delikatne, to i tak dobrze się czyta, to nie jest, wiecie, jakaś lektura sprzed 3000 lat, gdzie nie rozumiecie połowy słów, ale jednak to stylizowanie tu jest obecne. Polecam też tym czytelnikom, dla których nie liczy się tylko pędząca akcja. Dajcie koniecznie znać, co Wy przeczytaliście we wrześniu.